Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQSTrian Vlog. Dzisiaj zapraszam Was na trochę nowości, bo dawno tego nie było. Dużymi krokami nadchodzi zima, a jesienne dni zawitały już do Polski na dobre. Jako że Eqst wypuścił ostatnio kilka nowości i ma w ofercie parę produktów, które idealnie nadają się na zimowe dni, to postanowiłam nagrać filmik inspiracyjny z produktami dla jeźdźca i konia właśnie na sezon jesienno-zimowy. Jeśli myślicie nad zaktualizowaniem swojej lub końskiej garderoby, to koniecznie obejrzyjcie ten film do końca. Numer jeden. Opaska. Jest to pierwsza z nowości Eqst, do której powstania zachęciłam Mateusza, właściciela marki. Uwielbiam wełniane produkty Eqst, ale kiedy noszę kucyka, to pod czapką odznacza się on i wygląda trochę dziwnie. Na pewno wiecie, o co mi chodzi. Dlatego zaproponowałam stworzenie opaski, która jest idealną alternatywą dla czapki właśnie kiedy nosimy jakieś wyższe upięcie albo na przykład pod kask jako ocieplenie uszu. Opaski te znajdziecie w kolorze musztardowym, granatowym, czarnym, różowym oraz musztardowym i dla mnie jest to absolutny hit i już się w jedną zaopatrzyłam. Numer dwa. Czaprak w paski. Przenieśmy się teraz na stronę sklepu Eqst. Kolejną nowością jest czaprak w zielone paski, które w zimowe dni może przenieść nas w myślach na ciepłą letnią łąkę. No, może trochę podkoloryzowałam, ale te odcienie na pewno będą mile widziane na końskim grzbiecie przez cały sezon. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takim nowym stylu czapraka. Od razu zaznaczę, że jest on na bazie czapraków eko, jest z tego samego materiału. Numer trzy. Komplet ubrań zimowych. Zimowe breginsy czy ocieplana bluzka jeździecka to absolutny must have na zimowym placu, w terenie czy na hali. Jeśli chodzi o bluzkę, to świetnie sprawdza się jako spodnia warstwa ubrań, ale także jako samodzielna górna część outfitu. Taki komplet znajdziecie u Eqst w dwóch wariantach, Basic oraz Elite, które różnią się trochę materiałem oraz krojem, ale równie mocno grzeją. Numer cztery. Bluza. Bluzy Equesta świetnie sprawdzają się dosłownie na każdą porę roku w chłodniejsze dni. Świetnie sprawdzają się w połączeniu z ocieplaną bluzką jeździecką, tworząc komplet, w którym naprawdę dość trudno zmarznąć. Dodatkowym ich atutem jest mnogość kolorów, bo możecie je zdobyć zarówno w takich odcieniach bardziej pastelowych, jak i tych stonowanych, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Na zimę szczególnie polecam bluzy z kolekcji Gold Dragon i But Not Bad, ponieważ są one uszyte z grubszego materiału. Ja taką bluzę mam właśnie na sobie, jest z kolekcji But Not Bad i bardzo polecam, szczególnie że była ona tworzona we współpracy ze mną oraz moją przyjaciółką Julką.
I numer pięć, czapka i komin. Mówiłam już o opaskach, ale nie mogę zapomnieć o klasyce gatunku, czyli zestawie czapka plus komin. Znajdziecie je w tych samych kolorach co opaski, wykonane są z wełny, która sprawia, że jest nam bardzo ciepło. Sama mam dwa oddzielne zestawy, jeden do stajni, a drugi taki na co dzień. Jak widzicie, w sklepie Eqst możecie się zaopatrzyć na zimę od stóp do głów. Ja jako prawdziwy zmarzluch bardzo często ubieram się w full outfit Equesta, oczywiście do tego ciepła kurtka i porządne buty i mogę śmigać po stajni kilka godzin bez problemu. A jak Wy znosicie zimę? Macie jakieś ulubione produkty Equesta na tą porę roku? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Pamiętajcie podczas robienia zakupów w sklepie Equesta, że możecie korzystać z kodów rabatowych Waszych ulubionych influencerek. Wystarczy, że wejdziecie na ich media społecznościowe i sprawdzicie, jak brzmią ich kody, a przy kolejnych zamówieniach będziecie mogli mieć zakupy dziesięć procent taniej, co uważam jest bardzo opłacalnym dealem. Koniecznie o tym pamiętajcie, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie filmu i mam nadzieję, że się Wam spodobał. Zapraszam Was na Facebooka, Instagrama oraz grupkę Equesta i się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!